Witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy o przeliczeniu kilowatów na konie mechaniczne i koni mechanicznych na kilowaty i dlaczego nie ma jednej ustalonej jednostki, dlaczego mówimy o koniach mechanicznych, dlaczego mówimy o kilowatach. Zacznijmy od tego, że 1 kilowat to 1,36 konia mechanicznego, czyli 100 kilowatów to 136 koni mechanicznych. Natomiast jeden koń mechaniczny to 74 setne kilowata, czyli 100 koni mechanicznych to 74 kilowaty. Dlaczego używa się dwóch różnych jednostek? Dlaczego się na przykład nie postawiło na konie mechaniczne czy też na kilowaty? Z bardzo prostej przyczyny. Po pierwsze, oczywiście kilowaty to jednostki oficjalne. To właśnie w nich podaje się moc silników. To są te jednostki, które są używane. To jest ta jednostka, która jest używana według prawa. To jest jednostka Międzynarodowego Układu Jednostek Miar. I to kilowaty są tymi właściwymi jednostkami. To właśnie kilowat jest tą jednostką używaną, gdy na przykład samochód ma uzyskać pozwolenie do na przykład produkcji, wszelkiego rodzaju dopuszczenia. No wiecie, że żeby wprowadzić samochód do sprzedaży, oczywiście nowy, trzeba szereg rzeczy niejako udowodnić. Ale o tym kiedyś porozmawiamy. I to właśnie jest wszystko realizowane w kilowatach. No okej, więc skoro mamy taką jedną oficjalną jednostkę, mamy kilowaty, to dlaczego stosujemy konie mechaniczne? Z bardzo prostego powodu. Ponieważ ich jest więcej. No lepiej powiedzieć, mam 136 koni mechanicznych, niż powiedzieć, mam 100 kilowatów. A gdybyście zobaczyli reklamy dwóch samochodów o tej samej mocy i tu byście usłyszeli 136, a tu 100, wybieracie ten 136. Takie jest moje główne przekonanie, jeśli chodzi o konie mechaniczne, nie mówiąc o tym, że ta sama nazwa konie mechaniczne o wiele lepiej brzmi niż kilowaty. No, to też jest ważne. My, kupując auta i ludzie kupując auta kilkadziesiąt, 100 lat temu też na to zwracali uwagę. Konie mechaniczne lepiej brzmią i do tego jest ich więcej niż kilowatów. I może to się wydawać głupie, ale właśnie tak to wygląda. Dlatego producenci podają moc, oczywiście w tych swoich tabelkach w kilowatach, ale dla nas, dla zwykłych użytkowników jest ważne to, że on ma 400 koni mechanicznych. Że on ma 130 kilka koni mechanicznych, a nie 100 kilowatów, czy też 200 kilkadziesiąt kilowatów. To jest coś, o czym musimy pamiętać. A przeliczanie jest proste. Masz moc policzoną w kilowatach, pomnóż ją przez 1,36 i otrzymasz moc w koniach mechanicznych. I najczęściej tak robimy. Patrzymy 100 kilowatów, czy tam 75, 200 kilowatów. Kalkulator na kartce raczej rzadko liczymy, razy 1,36. W drugą stronę liczymy o wiele rzadziej. No nieporównywalnie rzadziej liczymy, przeliczamy konie mechaniczne na kilowaty, no ale może ktoś takie coś robi. No to wtedy mnożymy przez 0,74. Masz 400 koni mechanicznych, chcesz wiedzieć, ile masz kilowatów? 400 pomnóż przez 0,74. I mamy wynik. Cóż, również jeśli chodzi o samochody, szczególnie jeśli chodzi o samochody, to magia liczb ma robić wrażenie. Jeśli chodzi o przyspieszenia, jeśli chodzi o zasięg, jeśli chodzi o masę, jeśli chodzi o moc, ponieważ ta moc jest dla wielu osób bardzo potrzebna. Chociaż wiemy, że moment obrotowy jest często ważniejszy, masa samochodu, ale te konie mechaniczne robią wrażenie. Ja mam 120 koni, ty masz 130, ten ma 200, ten ma 400 i stoi bliżej, można powiedzieć, w toalecie, bo musi mieć 400 koni, żeby coś sobie... A to jest żart oczywiście, żartujemy. Chociaż nie zawsze. I to właśnie tak wygląda. A fajnie się sprzedaje, gdy ktoś mówi o koniach mechanicznych, ktoś ma ich więcej, a kilowaty to takie bezduszne, takie... Co to w ogóle jest? Może teraz, gdy tych samochodów elektrycznych będzie więcej i tam podajemy raczej w kilowatach, kilowatogodzinach, może to się zmieni. Ale myślę, że nie. Myślę, że magia liczb dalej robi wrażenie i dalej jest czymś, co będzie stosowane. Ponieważ chodzi o to, żeby dobrze coś sprzedać. Cóż, nie przedłużam. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.